Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, jak się macie? Dzisiaj, słuchajcie, taki mini odcineczek, nie będzie takiego unboxingu, jak to zawsze. E, Dzisiaj mam taką gazetkę, słuchajcie, Star Wars, największy mistrz Jedi, Luke Skywalker. Luke Skywalker, kurde, ziomeczki, patrzcie, jest ścigacz tutaj. Ale od początku wszystko. Yy, piętnaście złotych za to dałem, jest gazetka, yy, zadania, komiksy, minifigurkę, minifigurkę zaraz sobie złożymy, zadania, kurczę, nie wiem, czy też macie, mi się kojarzy zadania, jak w szkole kiedyś były. I były takie zadania z gwiazdką. I ja nie chciałem nigdy robić tych z gwiazdką, ja zawsze leniwy byłem i tam mi się nie chciało takich rzeczy. Wolałem sobie na blokowisku z ziomeczkami w gałę poharatać albo coś tam takiego, nie? Wiadomiks. No i były takie zadania z gwiazdką i mama i się pyta, czemu nie zrobiłeś tego z gwiazdką, nie? To ja jej mówię, mamo, ale to jest dla chętnych. Ona mi na to, ty, ale ty jesteś chętny. No i tutaj takim, tutaj opowiastką taką zaczynamy ten odcinek. Yy, no, gazetka nie jest droga, no piętnaście ziko to chyba szlugi teraz drożej kosztują, paczka fajek chyba, tak mi się wydaje, że może być powyżej piętnastu. No chyba, że te takie jakieś tanie spod lady, to może są takie tanie. No i co, nie ma co się opitalać, sprawdzamy tą figurkę. Patrzcie, tu jest takie ten, taka zaczepka jakaś. To się da jakoś, żeby nie psuć tego, odczepić, czy tak średnio. O, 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 ale trochę, trochę się rozerwało. Zobaczcie, Luke i śmigacz. Śmigacz, ścigacz, kurde, patrz ta. Jak to się... Ten... To jakoś wysuwać się chyba... O, o, dobra, wychodzi. A, ale malutkie. Ty dobre, tak jak pudełko zapałek jakiś, kurde, aż mi się kojarzy, jak na boisku szkolnym liście się podpalało, te takie sprawy. Dobra, jest, zobaczcie, tu jest wszystko. dwadzieścia siedem klocków tu ma być, czy coś takiego. Nie za dużo. Wysypuję tu, oj. Tak ładnie na tym białym w sumie będzie fajnie widać. Kurde, Luke ma nawet podwójnego ryjca tutaj. O kurczę, co to jest? Taki jest, zobaczcie zaraz, ciach ryjec. Można taki trochę wesołek. Aha, i taki trochę niewesołek, taki trochę smutaśny jakiś. Ja wezmę tego wesołka, bo ja zawsze tych smutnych daję. I zdenerwowanych to może dzisiaj dla odmiany yy, damy takiego zadowolonego Luka. Patrzcie, tu ma włoski, elegancja Francja, kurczę. Yy, tu są części od tego, tego. Ciekawe, czy poradzę z tym składaniem skomplikowanym. Widzę, że już sofiksy yy, leżą, można zamontować. Szybko mieczyk, ciach, bach. Czemu w ogóle oni Luka nie dają pierwszy? A nie, dobra, jest tu z boku, jest Luczek. Dobra, dajemy mu miecz, on w tej yy, fantom ręce będzie go trzymał sobie, bo czemu nie?
Dajemy mu tą zielony mieczyk elegancki. Kurde, no fajna figureczka, wam powiem, nie jest zła. Ma nadruk jest na stopach, yy, na klacie, to jest taki look taki, że on gdzieś tak się czai, nie? On taki jest, zobaczcie, on ma takie... Mm, no jak to się nazywa, jak masz takie spody, moro taki jest trochę, o, taki wojskowy bym, bym powiedział. Z tyłu też jak widać nadruk jest, bo on w takim kapturzaku chyba chodził. A zresztą, bo to było chyba ten, bo to jest z powrotu Jedi, jeśli dobrze pamiętam, zresztą tam jest y, z przodu napisane. Y, no i co, składamy, no co, nie ma co się y, tutaj za bardzo ekscytować. Tak, to ma iść, tak. Nieduży zestawik, dla dzieciaka bardzo fajny, myślę, kurczę, ja zresztą też mi się podoba nawet taki na szybką odmuleczkę z rana po dobrym browarku wchodzi jak nic, takie coś jak złoto. Dobra, patrzcie, już jesteśmy na tym etapie, już prawie kończymy, to najkrótszy będzie filmik składania, no ale nie wszystkie mogą trwać godzinę, kurde, albo czterdzieści minut, no trzeba czasem coś mniejszego złożyć, tak, no bo ile to to można, nie? Tak to na razie sobie się prezentuje, słuchajcie. Yy, tu jest ten, ten taki, ej, jak to idzie? A, tak, dobra, to od dołu trzeba tu zaczepić. Ja chyba nie po kolei robię, co? A dobra, już jest po kolei, już, już rozumiem. Tu są te dwa takie, jak ja to nazywam, lizaki. Bo mi się kojarzy, że to jakiś taki typek ma, nie? W ręku. I on dzieci przepuszcza w szkole, tak. Że on stoi, to głównie na wsiach, nie? Ja jestem z miasta, to u mnie tak nie było, ale wy może akurat jak oglądacie, to to ze wsi jesteście i wtedy taki ziutek yy, z tym lizakiem stoi, on pokazuje, że te dzieci mogą idźcie, idźcie, idźcie i one sobie idą i on z tym lizakiem tak właśnie pokazuje, on tam ma stop, te, te auta zatrzymuje, nie? Tak w skrócie. Dobra. Yy, teraz tu mamy coś takiego, idzie jeszcze to, nie? To idzie, o. Ale dziwny klocek, jeden, pierwszy raz coś takiego widzę. Taki, zobaczcie, jakiś taki wycięty, taki dziwny. No ale okej. No kurde, a, a, bo to się tak zaczepia, dobra, bo tak byle jak to trochę wchodzi. Ciach. Yy. Co tu dalej? A, to jego ten, kierownica to jego. Gdzie ja jestem? Siódemka, nie? Co jest dalej? Są te takie badyki, o to. Cioch. Cioch.
Potem są te. Ja jak byłem mały, to ja z tego kran robiłem, ty tu woda leciała, bo się w, trochę w dom bawiłem, no wiem, tak nie wypada trochę, no ale siorkę miałem, wiecie jak jest, no. Się czasem w Lego w dom trzeba było pobawić, no. Co ja zrobię, no. Takie życie. No anyway, to wchodzi tu, ciach, to wchodzi tu, ciach. Aha, tu będą te badyle wchodziły. Rachu ciachu. No pięknie, słuchajcie. O, jeszcze są takie te. Czekaj, to co to? Aha, dobra, to tylko oddzielnie po prostu. Tu nie ma takiego zabezpieczenia jak na tych większych projektach, że tu na końcu jest taki, taki jakiś pierdolniczek, żeby to zespajał. No ale to krótki jest ten, nie? A i tak fajny, kurczę, fajny ścigaczek, zobaczcie, tak to wygląda. Ładne, kurczę, za piętnaście ziko, naprawdę. To, to jest, to jest spoko opcja. Yy, no i co, on tu może ten siedzi, zobaczymy jak, jak on tu siedzi. Powinien mieć miecz jeszcze. Jakby w ogóle miał na przykład jakiś schowek na miecz, to już w ogóle byłaby taka bajerka, że nawet nie mówię. On powinien sta-, on się siedzi, czy się stoi na tym ścigaczu? Próbujemy go na razie na siedząco. Ale to tak ciężko będzie, żeby on to tak chwytnął. W sumie to na stojąco też będzie tym bardziej ciężko chyba. Ale możemy spróbować. Nie no, ale oni siedzieli na tych ścigaczach, przecież oni nie stali. Bez sensu. To krzesło by mogli mu tu dać chociaż. Może chociaż wtedy taki klocek by już dużo miejsca zajmował, nie? W sensie w opakowaniu nie wiem, czy by się zmieścił. Yy, o, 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 tak, pa. O kurde, w jajka mu trafiłem najgorzej. Patrzcie, ma tu w łapie i drugą. Hops. No, chwytajże go. Chwytaj drągala, Luke. Trochę taki jest ten, do tyłu taki, no ale taka prędkość jest na tych ścigaczach. Że najwyraźniej go tak do tyłu aż zawiewa. No fa- fajna opcja, mieczyk jest też. Z czego to jest? Tu było napisane. Zobaczmy jeszcze. Jest to z powrotu Jedi, nie? Return of Jedi, yo. Tak właśnie jest. I słuchajcie, jeszcze oprócz tego, że macie figureczkę, oprócz tego, że tu macie taki komiks, o, opis, coś tam poznaj, ziomeczka i tak dalej. Zdjęcie bananów też bardzo fajne.
To jeszcze są jakieś inne bajery. E, gdzieś te zadania były. Weźmiemy sobie jedne, rozwiążemy. Słuchajcie. Które rozwiązujemy zadanie? Czekajcie, jakieś takie randomowe. E, te się wydaje trudne. Co narysuj? Jakie trudne zadanie. Ej, ale jak wy... Ty, to jest ten! Sudoku. Czyli tak, no to tu wiadomo, co musi być. Wypełnij puste miejsca właściwymi cyframi lub narysuj obrazki tak, aby każdy statek pojawił się tylko raz w danym, w tym samym rzędzie i tej samej kolumnie. No to tu mamy ten, mamy ten, mamy ten, to tu ten taki długi ma być. Cioch, rysujemy go. Oho, no fajnie wyszedł, nie? Co tu mamy dalej? O, tutaj dalej można, patrzcie. Bo to jest to mamy, mamy tego i mamy tego, czyli sokoła mileniacza nie mamy. A sokoł mileniacz to się nawet łatwo rysuje, bo to jest taki ten. Ciach i ciach. Pa. I tu teraz mamy tak. Mamy tego, mamy tego długiego sokoła mileniacza, to nam brakuje tego podwójnego bombardiowca. I go jakoś tak można, kurde, narysować. Ciach. Takie tu. I on będzie miał tu te, te swoje te. Działa normalnie. Bombardiero. No i dobra, to mamy to. O, mamy teraz tak, tego mamy, tego mamy. O, i tu ten znowu ten X. X-Winga to możemy takiego X-a. Tak, zrobimy ciach. Tu kadłubik sobie toki. I patrzcie, ciach, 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 kurde, ale... Tak się rysuje właśnie tego statka. Możemy nawet takie silniczki tu dodać. No, nieźle. Oho. I to kokpit. No i taki tu elegancki. Dobra, i co tu dalej mamy? Tutaj jeszcze mamy pusto już. Czy już? Zawsze było pusto. I tu jest, tego brakuje, no. Nie mileniarza, tylko... Znowu tego? Je, no ile razy każą go rysować. On najcięższy taki, bo to taki patyk dziwny jest. I to taki długi. No trochę jak tasak wygląda, no ale trudno, wiadomo o co chodzi, nie? Jakby marchewek tutaj ktoś kroił. No dobra, no zdarza się. I jak teraz mamy tasak, to znowu mamy El Bombardiero takiego. Ciach, ciach. Ciach. I ostatni został, czyli to jest ten, ten, ten. Znowu kosę nie trzeba. E, tego. Tu trzeba przecież.
Trochę jak ten, w kurczak przez chwilę wyglądał. Zapierdziela tak. No i tak tutaj macie takie zagadki, takie rzeczy, także fajna gazetka, niedroga, figureczka naprawdę spoko, bez jakiegoś tam też szału, nie? No ale piętnaście ziko to kosztuje i masz, masz tak, gry i zabawy, figureczkę, mały taki co prawda, ale jednak ścigacz, który sobie tam gdzieś może na półce być albo coś, taki fajny, poręczny, kurde. Z jednej strony jak masz te duże takie statki jakieś, to ten ścigacz jest takim spoko dopełnieniem, na przykład, nie wiem, byś sobie mógł z Boby, y, masz tego Boba Fetta i byś sobie mógł tam do środka tego ścigacza wrzucić yy, i wyjeżdżać nim na misję albo coś, coś, coś takiego. Przejrzyjmy jeszcze tutaj wszystkie strony, co najwyżej zapauzujecie, jak chcecie za darmo przeczytać, biedaki, yy, to proszę bardzo. Yy, zobaczcie więcej zagadek. I co tutaj? No tutaj się wydarzyło, to jest cała historia, słuchajcie, że on po tej pustyni, tam siorkę ten cim cirim cim chciał, o, bo to jest z tego. Czyli jak te takie e, dziwne stworzonka go złapały. Zobaczmy, co tu jeszcze. Znowu zagadki, zagadki, zagadki. Dużo tych zagadek. Ja pierdacz. No nieźle. No i koniec, tu macie odpowiedzi, jakbyście nie byli pewni. Mogę sprawdzić to moją, ale to, to już sobie sprawdzę y, sam dla siebie później. Mam nadzieję, że wam się podoba. Y, Luczek taki, o dzisiaj taki krótki filmik. Y, trzymajcie się cieplutko, do widzenia, ju!